Dzień doberek. Jest 5:20 nad ranem. Wstałam, żeby włączyć dyskotekę w pracowni, żeby mi naświetlało rośliny. I postanowiłam, że wyjdę, bo jest piękna mgła. I tak śpiewają ptaki. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale jest po prostu przecudownie i przewspaniale. Podejdziemy bliżej olszyny, żeby zobaczyć, jak tam sobie śpiewają. Co to tak krzyczy? Nie wiem, czy będziecie słyszeć, więc podejdziemy sobie bliżej olszyny, żeby zobaczyć, jak tam śpiewają ptaszory. Ostatnio pokazywał Wam Dawid, a dzisiaj posłuchacie ze mną. Lustereczko, powiedz przecie.
A to jest zawilec gajowy. Gdy zbieracie kwiatki fiołków, bardzo, ale to bardzo ważne jest to, żeby zostawić na każdej roślince przynajmniej po jednym takim kwiatuszku, a żeby ta roślinka mogła później się wysiać w koło. Niektóre gatunki fiołków są pod ochroną, także musicie o tym pamiętać i zbierać kwiatki jedynie z tych niechronionych. To bardzo, ale to bardzo ważne. Musimy wszyscy szanować przyrodę i brać z niej tylko tyle, ile na serio potrzebujemy i tylko z tych roślin, które nie są narażone na wyginięcie. Już jest w miarę dużo, ale będziemy się starali zebrać do końca słoika. Szkoda, że nie mogę Wam pokazać na filmiku, jak te fiołki pięknie pachną. W końcu to fiołki wonne. Zobaczcie, tu mamy całe kępki białego fiołka wonnego. Pachnie tak samo jak ten fioletowy, ale nie da nam takiego odcienia syropu, więc tych nie będę zrywała. Bardzo Wam polecam zaopatrzyć się w jakiś atlas, bo wiecie, z dzikimi roślinkami to jest tak jak z grzybami. Jak nie jesteście na 100, 200, milion procent pewni, że ta roślinka to właśnie jest ta, której szukacie, jak macie chociażby cień wątpliwości, no to nie zbierajcie, bo można się zatruć. Także to jest bardzo, bardzo, bardzo ważna sprawa, żeby o tym pamiętać. Żeby być tak, wiecie, na 100% pewnym, że to można zjeść, w jakiś sposób przetworzyć, czy nawet dotknąć, bo niektóre rośliny są takie, że dotknąć ich też nie można, bo no to tak jakby powoduje jakieś różne oparzenia i poparzenia i inne dolegliwości. I one bardzo często są podobne do tych roślinek, które można zrywać, upodabniają się, takie są cwane. I pamiętajcie, żeby nie pomylić fiołków z barwinkiem. Barwinek ma bardzo podobne kolorystycznie kwiatuszki. Mają zupełnie inny kształt i mają też inne listki. Te ich listki się tak bardziej świecą, są ciemniejsze, a fiołki mają okrągłe listki. No takie prawie okrągłe.
When lights go out, you're in my mind. I close my eyes, so it's just you and I. And I tell myself you'll be back again. When the stars are aligned, we will dance in the meadow on our favorite place. When spring is coming. Where are you now? I hope you're fine, but I won't lie, I still miss you so much. But I don't hold grudge. You had to go. I will save you a space for a dance in the meadow on our favorite place. When spring is coming,
Forsycje mają także jadalne kwiaty, ale musicie pamiętać, że najlepiej zbierać je z własnych krzewów, takich wiecie, niepryskanych żadną chemią.
you're like a flower you've always loved them. When winter comes, you go. Why is it so?